Dostałem waka. Tak jak widzieliście, tytuł to nie jest clickbait. Dnia dwudziestego dziewiątego listopada dostałem vac bana na C S G O. Na początku cała historia wygląda, wyglądała tak, że siedzimy sobie tak około dziesiątej, jedenastej rano na tym spiku w czwórkę, szukaliśmy piątego do gierki do Faceita. Wbija do nas ziomek yy, i on mówi, ty, waka mam. I my, my się tam oczywiście trochę śmialiśmy, bo nie wierzyliśmy, ja tak sprawdzam profil, ty no faktycznie ma, nie? Yy, śmieliśmy się z niego, <laughs> nie ukrywam, że śmialiśmy się, yy, że wreszcie zasłużony vac ban, bo nieźle w sumie karał. Yy, I tak, on dostał vac bana, po czym chwilę pograliśmy tam tą ekipą, którą czekaliśmy. Ja już coś tam w głowie miałem, że idzie jakaś fala vac banów z-, dla, dla niewinnych zawodników. I poszedłem spać, wstałem około drugiej, trzeciej w nocy, odpalam komputer. To jest w ogóle mega śmieszna sytuacja, bo ja odpalam komputer, zaczynamy Faceita, już byliśmy, ja jeszcze C S a nie miałem odpalonego. Byliśmy już na Faceicie w grupie, zaczęliśmy Faceita, ja go zaakceptowałem, nawet zbanowaliśmy mapy. I co się okazało? Patrzę, odpalam C S już ze skopiowanym I P, globalna kara czasowa. Wtedy złapałem się tylko za głowę i mówię, co jest grane, nie? Dla mnie to był szok, ponieważ ja wiem, że na przykład jestem czysty, nigdy nie korzystałem z cheatów. I dla mnie to był śmiech na sali po prostu, że są w stanie tak z dnia na dzień władować komuś waka. Więc tak, pierwsze co zrobiłem, to napisałem oczywiście do supportu. Na początku to jeszcze nie była blokada V A C, tylko to było, e, ban za nadzór, czyli dostałem jakby Overwatcha na sam początek. Następnie po kilku godzinach przerodziło się to w vac bana. Screena wam tu gdzieś wyświetlam na ekranie mojego konta z vakiem. Yy, I zanim zostawisz komentarz i napiszesz, że o ty głupi cheaterze, coś tam, coś tam, to obejrz do końca, bo końcówka cię może zaskoczyć. No to tak, pierwsze co wiadomo, napisałem do supportu, nie odpisali mi, jest pierwszy grudzień, nie odpisali mi do teraz. Yy, Dostałem tylko tam od, wiadomość zwrotną, ale to od bota, nie? To po dwudziestu minutach. Stworzyłem oczywiście dyskusję na forum dyskusyjnym na Steamie, żeby napisać, o co w ogóle chodzi z tym wakiem za nic, no bo tak naprawdę ja serio nie cheatowałem i byłem tak zdziwiony. Spodziewałem się po tym, że kolega dostał wcześniej vac bana, nie? Ale no nie wiedziałem wtedy jeszcze za co, ale do tego przejdziemy zaraz. I głównie tam ludzie pisali, że jestem po prostu cheaterem, nie? Że nie potrafię się przyznać, szukam wymówki, ale tak naprawdę skoro bym cheatował, po co by mi to było, żeby iść i się spłakać na forum, nie? Jakbym cheatował, to byłbym świadom tego, że jakie są tego konsekwencje, nie? Ja serio, no dla mnie to szok, nie? Dostałem vac bana. Zresztą cała, cała ekipa się śmieje na turnieje, bo jeszcze czekamy na przelewy za turnieje niektóre e, z C S A, no i wtedy wiadomo, że wszyscy- byłaby lipa z tym.
Z tymi przelewami, jakby się dowiedzieli, że zostałem, zostałem zbanowany permanentnie. Co ciekawe, w ten sam dzień co ja waka dostał też Krimz, eee, więc to też jest śmieszna sytuacja, że sobie tak pro playera banują z dnia na dzień i potem dostają bana. Ale tak, co ze mną? Potem e, okazało się, kolega mi z drużyny powiedział i menadżer zaprzyjaźniony powiedzmy, którego znam, że no na Twitterze z portala jest ten, jest napisany post, że no sorry, ale od nich wa waki idą za ich antycheata. To już jest w ogóle hit, że coś, co macie bronić przed cheaterami, jest w stanie się zbanować, nie? W sensie ich anti-cheat jest jakoś wykrywany przez system V A C yy, jako cheaty. To jest dla mnie nieporozumienie totalne, że coś takiego się mogło w ogóle wydarzyć. I ja dostałem vac bana za anti-cheata. Już wtedy wiedziałem, że dobra, no to już na pewno mnie odbanują, tylko nie wiedziałem, w jakim to będzie przedziale czasowym. Bo no wiadomo, trochę się czasem czeka na, na działania Valve, ale na szczęście jest aktualnie pierwszego grudnia i już nie mam vaka na koncie. Macie tutaj screena pokazanego, jak zostałem odbanowany. Yy, Ja oczywiście poszedłem tam napisać tym typkom, co o nich sądzę w komentarzach z tej, z tej dyskusji, <laughs> żeby sobie weszli na profil i zobaczyli, bo naprawdę z nimi się spinałem ostro w tej dyskusji, którą stworzyłem na forum. Trochę jaja, że takie, że takie rzeczy mają miejsce i nie dziwię się, że ta gra upada, jak idzie sobie taka fala vacbanów za nic. No nie wiem, no już więcej z portala nie zainstaluję, nie? Ja gram na portalu dlatego, że czasem tam graliśmy jakieś ladery lub turnieje, jak były jakieś pieniądze. No bo nie ukrywajmy, no to jest łatwy pitos, nie? Na takim turnieju, bo tam poziomu nie ma zbytnio. I na laderach to samo, wystarczy po prostu grać, nie? Dla mnie, no niesamowite to jest, że są w stanie zbanować. Wiem, że się powtarzam, ale nie wiem, jeszcze, a właśnie, wrzucę wam jeszcze screena tutaj z dnia dzisiejszego, że mam konto bez vac bana, serio, i konto przed i konto po. Dla mnie to jest po prostu niesamowite, to jest taki krótki film informacyjny o tym, jak zostałem zbanowany. Myślę, że, myślę, że ciekawa sytuacja, ciekawa sprawa, że waki, waki idą faktycznie za nic. Ja na przykład też w to kiedyś nie wierzyłem. Byłem takim, taką osobą, która jak mi mówiła, ej, dostałem waka za nic, ktoś mi mówił, to tak patrzę, nie da się dostać waka za nic, no to jest niemożliwe, miałeś B H skrypta, skin changera, cokolwiek, nie? Nawet głupie makro tutaj na scrolla sobie ustawić, żeby ci klikało samo i żebyś mógł sobie bany hopować, też jest banowane. I zawsze się tak, tak, tak ludziom <laughs> mówiłem, a teraz sam zostałem zbanowany za nic i trochę jaja, nie? No dla mnie to jest serio, nieporozumienie, ale fajnie, że mnie odbanowali po tak krótkim czasie, bo spodziewałem się, że na przykład nie wiem, będę musiał czekać piętnaście dni, dwadzieścia, może miesiąc, trzy miesiące. Nie wiedziałem nawet, czy kiedykolwiek mnie odbanują, bo na pewno są tacy ludzie, którzy do tego esportala do dziś mają waki, do teraz. Mi i mojemu koledze zdjęli, Krimzowi tak samo.
Więc fajnie, fajnie za szybką interwencję. Szkoda, że support nie odpisał, to trochę na minus, jeśli chodzi o Steama i Valve. No bo to jednak głupio, nie? No, zbanują cię tak naprawdę, no nie, nie z twojej winy. Skoro zostałem od-, odbanowany, no to tylko pokazuję. Zwłaszcza, że to jest śmieszne, że ja cały czas mielę tylko Faceity. Ostatniego M M A grałem dwudziestego dziewiątego października, bo specjalnie sprawdziłem. Jeszcze w tym M M-ie zrobiłem dziesięć fragów. I ja potem dostaję bana za Overwatcha, no to jest śmiech, nie? E, totalny jak dla mnie. No ale co? Ostatecznie na szczęście zostałem odbanowany, skutkowało to przerwą trzydniową od C S a w sumie. No i co? Myślę, że jakiś odcineczek nagram z C S a, żeby tutaj, bo aż mi się zachciało grać po takiej trzydniowej przerwie. <laughs> Jak się ma coś na co dzień, to się tak tego jednak nie docenia, nie? Jak zostałem zbanowany, to mi się tak lekko odechciało żyć w ogóle. Ale, ale już wracam do żywych i lecimy z C S-kiem dalej. Może jakieś streamkę odpalę później. Zobaczymy. No i co? Ja już was żegnam. Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Cześć.